Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i drodzy państwo, czas na nowy sezon, czas na nowe rzeczy od E A Sports prosto, czas na paczkę, gdzie będą dwie ikony. Tego jeszcze nie było w tym roku, więc zapraszam bardzo serdecznie do tego materiału. Życzę smacznego, ja sobie kawę przygotowałem, lecimy z tym materiałem. Partnerem kanału jest eneba kropka com. Znajdziecie tam ponad trzydzieści tysięcy produktów cyfrowych, a wśród nich gry na wszystkie platformy, czy to P C, Xbox, PlayStation czy Nintendo. Macie także możliwość zakupu kart P S N, Xbox, czy też również doładowań wirtualnej waluty w grach, takich jak E A F C dwadzieścia cztery. Wystarczy wejść na stronę i wyszukać interesujący was tytuł. Także drodzy widzowie, wbijajcie po więcej szczegółów, klikając link poniżej w opisie, a ja życzę udanych zakupów i przejdźmy już teraz do dalszej części odcinka. Mordki, tak aktualnie wygląda mój skład. Tutaj na razie bez zmian, oprócz tego, że pani Basia dostanie upgrade i będzie miała osiemdziesiąt dziewięć overall, bo Lyon wygrał w kobiecej Lidze Mistrzów kolejne spotkanie. W ogóle muszę sobie zmienić menadżera, za-, cały czas o tym zapominam. Powinien tutaj dać Francuza, tak żeby ona miała trochę więcej zagrania, ale nieważne. Przejdźmy sobie teraz do Objective i zobaczmy, co ciekawego dla nas przygotowało E A Sports, bo ja tego jeszcze nie widziałem do końca. Czyli mamy tak, płatek śniegu, bałwanek, płatek śniegu, a nie, to nie to. <laughs> e, dobra, paczki, paczki, osiem cztery plus razy trzy, e, osiemdziesiąt razy pięć, znowu płatek śniegu, osiem trzy razy trzy, osiem cztery R T T K, aha, czyli to co było w S B C, albo osiemdziesiąt pięć player pick, za dwunasty osiem cztery plus razy trzy, za czternasty osiemdziesiąt dwa razy, ty w ogóle za piętnasty nie ma, nie ma kart, tylko są paczki, to w sumie na plus, osiem trzy razy dwadzieścia, wow. Tutaj co, osiemdziesiąt trzy razy trzy, osiemdziesiąt trzy razy trzy i za dwudziesty albo Hero, albo osiemdziesiąt siedem razy dwa. E, Hero podstawowa wersja, tylko ciekawe za ile to będzie. W ogóle ten sezon trwa dwadzieścia siedem dni. E, co mamy dalej? dwudziesty drugi osiemdziesiąt trzy razy dziesięć, osiemdziesiąt dwa razy dwa. Ej, to to akurat słabe na dwudziesty czwarty poziom. R T T K Trailblazers, aha, czyli tu mamy coś takiego. Za dwudziesty piąty poziom i to jeszcze nie jest maksymalny. Czemu jest dwadzieścia sześć? To już mogli dać dwadzieścia pięć. Znowu ten płatek śniegu. Za najwyższy poziom mamy coś takiego. Czyli ja bym tu wziął osiemdziesiąt trzy plus razy dwadzieścia albo osiemdziesiąt siedem plus razy trzy pewnie. Z tego co widzę. Dobra, a oprócz tego co mamy jeszcze? F C Pro Live to jest to. Live Daily Login. O, o tym pamiętajcie, żeby sobie robić. Zawsze warto. Mm, ten bonus za Champions, ok. Tutaj mamy sezonowe, to klasycznie. To wszystko będę sobie musiał przejrzeć, już teraz nie będę wam każdej rzeczy z osobna omawiał, bo pewnie już też widzieliście. I zobaczmy, co mamy ciekawego w S B C, bo to mnie interesuje też. Jeśli chodzi o S B C, no jest oczywiście Kylian Mbappé. Mordy, ja teraz nie mam w ogóle fodery w klubie. Wiem, że wydaję FIFA Pointsy, ale czy ja będę w stanie w miesiąc zrobić Kyliana Mbappé, który będzie moim napastnikiem do końca gry już? To jest dobre pytanie.
To jest naprawdę bardzo dobre pytanie. Robimy czy nie? Dajcie znać pod spodem w komentarzu. E, a ja teraz zobaczę jeszcze sobie tak, zawodnicy. Tutaj mamy to w ten sposób. Upgrade osiemdziesiąt pięć plus. To też już było. E, dobra, to wchodzimy w takim razie. A, osiemdziesiąt jeden, czekajcie, słuchajcie, co, coś, coś tu było. osiemdziesiąt, aha. Double upgrade, osiem jeden plus. Okej, to chyba nie ma co. Przechodzimy po prostu do sklepu i otwieramy to, na co wszyscy czekacie. I na co ja też czekałem, jak zobaczyłem, że pojawiła się taka paczka. Czyli mamy tutaj paczkę, w której do trafienia mamy dwóch zawodników, dwie ikony, tak powinienem powiedzieć. Eee, I są to dwie ikony podstawowe. czterysta pięćdziesiąt tysięcy kosztuje ta paczka lub za, e, jakbyście chcieli kupić za F P ki, to jest sto dwadzieścia złotych około, około. Oczywiście niewymienna. Także drodzy Państwo, zróbmy najpierw sobie wróżbę, bo tutaj mamy coś za dziesięć... E, tylko nie, to jest... Tak, nie. Tak czy nie? Tak, możemy chyba to otworzyć. Tak mi się wydaje, że to są zawodnicy. To nie są, że... Tak, Kanada. Z Kanady chyba ikony nie ma, z tego co ja pamiętam. Także... Hmm, ta wróżba taka dwa na dziesięć. Trzymajcie kciuki. trzy tysiące F P ków leci w tym momencie i otwieramy. Jestem bardzo ciekaw, żeby przynajmniej jedna z tych kart była taka, że wejdzie do podstawowego składu. Proszę, ja nie oczekuję niesamowitych trafów. Essien! Ej, to jest dobry traf! Wydaje mi się, że Essien jest naprawdę spoko trafem. osiemdziesiąt sześć, double walkout oczywiście i... <laughs> Tyle co pisałem u mnie na grupie moderatorów, że trafię Wrighta dzisiaj. Jak nic go trafię. No i trafiłem. No hit. <laughs> Ale Essien kozak chyba. trzysta pięćdziesiąt tysięcy jest wart w tym momencie Essien. Czy on będzie lepszy od e, mojego Alonso, którego mam w środku pola? Myślę, że tak, że Essien obok Modricia może naprawdę fajnie śmigać. Nie ma tutaj karty wartej więcej niż, e, niż cena tej paczki niestety. Tutaj Wrighta mamy, który jest wart no bardzo mało. Tego sobie usuniemy i oprócz tego takie rzeczy jeszcze były w środku. Ale tak, to jest moja paczka z dwoma ikonami, no. Czy oddało? Tak średnio, ale też nie ma tragedii. Drodzy widzowie, zamiast Xabiego Alonso, no jak zobaczycie sobie na statystyki, to na pozycji środkowego pomocnika defensywnego, no ten Essien będzie lepszy i od Alonso, i od Tchouaméniego. Jaki on ma w ogóle tutaj playstyle jeszcze, zobaczmy sobie. Eee, Jockey, coś czego używam, o, ma tego liska. Co to jest w ogóle? Pre-Powen? Press Powen, pro, Proven, przepraszam. Aha. I ma bateryjkę, to akurat spoko. Ale to chyba pierwszy raz widzę.
Mamy tutaj też do odebrania nagrody za Division Rivals, no i teraz jeśli chciałbym robić Mbappé, to wszędzie trzeba będzie zbierać fodder po prostu. Fodder, fodder, fodder i jeszcze raz fodder. I ja jestem jednej rzeczy ciekaw, czekajcie, czekajcie, czy E A, kochane, zrobiło nam za cały sezon jakąś lepszą nagrodę? Proszę, żeby to nie było znowu Tifo. Nie no, come on. Naprawdę, ej, naprawdę oni, to jest, to jest wstyd. To jest wstyd. Dobra, w takim razie otworzymy sobie te paczki i zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego jeszcze poleci. Oczywiście zaraz zagramy mecz, to nie będzie walkout, to można sobie skipnąć, ale to jest naprawdę... To jest wstyd, bo ja, ja rozumiem, że w pierwszym sezonie mogli coś tam sobie zepsuć i może im się nie udało tego naprawić, tak żeby nie było tifo na koniec sezonu za rozegranie dziewięćdziesięciu spotkań. Ale potem, jak oni zobaczyli, że naprawdę gracze są wkurzeni na to, to zamiast w kolejnym sezonie to naprawić, dać coś fajnego i wtedy byłoby spoko, to po prostu to olali. I to, to widać tak, jak to olali, że to jest hit. Co my tutaj mamy w następnej? Eee, myślałem, że to Haaland może być, ale to będzie Martin Ødegaard. Jaki on ma overall teraz w ogóle normalnie? osiem pięć? osiem siedem! Ty, czemu ja myślałem, że ma osiem pięć? Nie mam pojęcia. Przydasz się, przydasz się. Oj, kuszą już. Nie, oj, oj. Drodzy widzowie, cóż ja mogę powiedzieć? Albo to się uda, albo to będzie mem u mnie na kanale, że zacząłem, straciłem mnóstwo pieniędzy i kart i czasu, ale nie zdążyłem. Tak czy inaczej, na pewno będzie zabawnie. Zaczynamy misję Mbappé. W takim razie od dziś czas start, mamy dwudziestego trzeciego listopada. Czy się uda? Czas pokaże. Przepalony skład osiemdziesiąt pięć, do końca pozostało tych składów jeszcze tylko dziewiętnaście. Uuu, zaczyna się bardzo dobrze. Zaczyna się bardzo spoko. Chciałem przetestować tego Essiena i zobaczymy, jak on będzie śmigał właśnie tutaj w meczu Division Rivals. Ale ładnie to zrobił! Mo Salah dwa zero w dziewiątej minucie spotkania. Pie, ale Baśka wróciła, idealnie, po prostu idealnie. A drodzy widzowie, ciekawe, czy on specjalnie zrobił tą Raphinha po to, żeby tak trollować ludzi. Czy o co tutaj chodzi? Gdzie, o, gdzie lecisz? O, gdzie lecisz? Czekajcie, czekajcie. <laughs> No i tak właśnie się kończy, jak się gra na gościa, który ma tą panią w składzie. No ale dobra, drugie S B C ukończone, więc osiemnaście do końca, drodzy państwo. To będzie fajne, sfokusować się przez miesiąc tylko i wyłącznie na Mbappé. No minusem jest to, że nie mogę robić tylko Mbappé, bo jeszcze pasuje robić dla was też pod content inne rzeczy. O, Thiago Silva bardzo spoko. Czyli jak będą wychodziły jakieś fajne paczki, jakieś S B C, które będą ciekawe, z paczkami Hero, Icon i tak dalej, no to też będę starał się robić. Ale główny fokus to jest Kylian Mbappé na pewno. Zagrajmy sobie w takim razie kolejne spotkanie. Alisson, Blanc, uuu, Pirlo, Petit. Ej, taki Petit nawet do środka. Ciekawe, czy byłby lepszy niż Essien. Ale to ładnie zrobił. Rashford, power shot, tak, jeden zero. Mega fajna akcja. Jestem ciekaw, jaką formacją gra mój przeciwnik. To wyglądało trochę jak w ataku cztery dwa cztery. Bo strasznie mu się szeroko ustawiają i on próbuje rozciągać tą piłkę cały czas. Albo to może być piątka z tyłu i tak zwany overlap, czyli to obieganie obrońców. Oj, źle. Chociaż może jednak nie. Marcus Rashford, graj mordko, póki tutaj nie ma Kyliana. Także spokojnie, miesiąc jeszcze masz na pewno. Drugi miecz, drugi miecz, <laughs> drugi mecz, drugi rage quit. dwa zero. Czyli dobrze mówiłem, widzowie, jest S B C o Team of the Week. Gdybyście chcieli robić od zera, trzydzieści dwa tysiące. Ale jeśli macie coś w klubie, no to wiadomo, że wyjdzie taniej. osiem trzy oraz osiem dwa skład, takie trzeba przepalić. W środku muszą być karty osiem pięć oraz osiem cztery. E, tutaj minimum dwie, tutaj minimum jedna. No i zobaczcie, na rynku to kosztuje w tym momencie, e, taka karta kosztuje dwadzieścia osiem, to S B C kosztuje trzydzieści dwa. Macie player pick, wiadomo, że można trafić kogoś ciekawego zawsze. Nie wiem sam, co myślicie o tym? Zrobiłem jedno na próbę, zobaczmy, czy coś fajnego z tego poleci. osiemdziesiąt osiem Martinez, o, to akurat spoko. No, jeśli takie coś wypada, to zawsze jest o tyle lepsze, że podbija wam overall też. Jeśli macie dużo foderu takiego niskiego, osiem dwa, osiem trzy, osiem jeden, to myślę, że warto się jednak zastanowić nad tym S B C. Najlepsze jest to, że tutaj mamy, patrzcie, tutaj mamy do przepalenia jednego informa, tutaj mamy dwa informy, tutaj trzy informy, tutaj mamy jednego informa, tu dwa informy, tu dwa informy. Tu mamy bez informa, bez, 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 więc te wszystkie początkowe zawierają informy. To też mega podbija cenę. No i pięknie, kolejne S B C domknięte, przydał właśnie się ten Martinez, osiemdziesiąt osiem overall. No i mamy trzecie S B C ukończone, jeśli chodzi o Kyliana. E, chciałbym sobie w tym tygodniu skończyć na pewno te wszystkie S B C dotyczące informów, a później już pakować normalnie jak najwyższe overale, to wszystko przepalać, co będę dostawał przez cały miesiąc, więc czeka mnie trochę grindu, ale myślę, że naprawdę będzie warto. To sobie mogę przepalić na razie też. Coinsy się przydadzą, bo będą szły i coinsy, i FIFA pointsy, i do tego też, y, wszystkie rzeczy wymienne, niewymienne. Także fajnie to będzie widzieć, ten cały progres przez miesiąc. Lewy obrońca Real Madryt, oby wymienny.
Ja nie popatrzyłem na początku, że to jest Hiszpan. Nie popatrzyłem na początku, że to jest Hiszpan. Come on! Patrzyłem, czy mi się dobrze wszystko nagrywa i nie zobaczyłem, że to Hiszpan, a nie Francuz. <laughs> Dobra nazwa składu. No. <laughs> Okej. Okay. O, jest Mbappe. No, jeśli ktoś ma zwykłego Mbappe, to totalnie nie potrzebuje Mbappe. E, Potma to w ogóle jest bez sensu. Myślę, że w ogóle zwykły Mbappe wystarczy wam do końca gry na spokojnie jako napastnik. Serio. Tak jest. No Vini, to musisz to trafić! Taka piękna wrzutka od Baśki, ty to marnujesz. Mordo, pamiętaj, że ja robię Mbappé. Wiesz, jak to się może skończyć zaraz. Patrzcie, jak ładnie to się udało zgrać. Tylko druga sytuacja i na razie druga niewykorzystana. Chociaż ta była chyba gorsza niż poprzednia. Zdążę? Tak jest, Vini! Idealnie, jeden zero, ale całą robotę zaczął tam robić dobrze Carvajal, z tego co widziałem. Vini, Zełba. Nie trafił! A jeszcze był spalony? Nie, co tam był? Nie, jak mógł być spalony? Czekajcie, co jest? Oj, chyba nie zdążę tego dobrze uderzyć, chociaż Zola on potrafi z każdej pozycji. A propos. <laughs> Szkoda, że nie wpadło. Oj, ale ładne podanie, ale ładne podanie. Nie, za to muszę brawo. Za to muszę brawo, bo serio fajnie to rozegrał. No, Vini, mało tutaj było miejsca, ale odwrócił się bardzo dobrze i mamy dwa do jednego. To jest mega fajny mecz, to też muszę przyznać. No jakby teraz jeszcze dorzucił, o mamo, oj, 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 to jest, to jest Zola, to jest po prostu Zola. Może ja tego Mbappe nie będę robił jednak, może Zola zostanie u mnie w klubie do końca i tyle. Oj, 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 Timo Werner mógł to zamknąć, mógł to zakończyć. Tyle co Simon wszedł na boisko, mamy coś takiego, dobra, spróbujmy, czy on tam się ustawia u mnie? Ta, poszedł do mnie. Dobra, ale to nic. To nic nie zmienia. Angel Di Maria to i tak sypnie. Aj!
I mamy koniec tego spotkania. Udało się wygrać trzy mecze z rzędu, bardzo spoko. Jeśli chodzi o Essiena, no w odbiorze lepszy, w rozegraniu gorszy. No to tego się spodziewałem, aczkolwiek ja potrzebowałem typowego S P D, a nie rozgrywającego, bo od rozgrywania to mam Modricia. Pierwszy level wbity, mam niebieski płatek śniegu. To jest to, to jest to, przeszedłem FIFA już. <laughs> Dobra, czy coś jeszcze innego mi się odblokowało? Eee, tutaj coś. To można jeszcze też farmić w taki sposób, że robicie sobie tutaj S B C, które dotyczy przepalenia po prostu złotych kart i trzeba mieć jedną rare. I w tym momencie możecie sobie farmić rzeczy na informy i też robić taniej później kolejne S B C. A jak wam coś ciekawego wypadnie, to będzie jeszcze taniej, więc myślę, że w taki sposób też to będzie można wszystko sobie troszkę przyspieszyć, ułatwić. Także pamiętajcie o tym. Jak macie jeszcze jakieś fajne sposoby, które już wyczailiście, jeśli chodzi o farmienie rzeczy na Kyliana Mbappé, no to oczywiście piszcie. Ja tutaj sobie zrobię jeszcze kilka takich, otworzymy od razu na sam koniec, zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. No i będę codziennie wam zdawał na odcinkach raport, jak tam idzie z naszym Mbappé, jak to wszystko będzie wyglądało. Także dzień pierwszy póki co. Chciałbym dzisiaj może zrobić, no pięć, jakby mi się udało zrobić, to byłoby spoko, e, tych S B C, bo chyba na razie ile zrobiliśmy? cztery czy trzy, coś takiego. Także do pięciu dobić byłoby ok, a na koniec otworzymy jeszcze te paczki i zobaczmy, czy z nich coś ciekawego w ogóle leci. Holandia, S O, jakby to był Van Dijk. Ty, to byłoby gita, to jest Botman. Dobra. Karty non-rare i takie niskie overallowe można przepalać w tym i zbierać foder, to na pewno. Tak jak mówiłem, Anglia, S O. Dobra, <clears throat> to nie będzie e, Tomori, tylko Smalling, ale to jest karta osiem cztery, to też się przyda. Później do robienia tego właśnie S B C o Team of the Week to może być naprawdę spoko. I to zaoszczędzi masę, masę kasy. Na kamie tutaj mamy z Niemiec kogo? Hoffman. Łukasz Rzutkes się nie przyda. I ostatnia paczka. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. osiemdziesiąt plus. Okej, tutaj też nikt dobry nie będzie, więc ja się z wami żegnam, drodzy widzowie. Widzimy się kolejnym razem już jutro i dalej farmimy Kyliana Mbappé. Więc misja Mbappé rozpoczęta. Jeśli ktoś również, tak jak ja, rozpoczął taką misję, no, tylko że ja wcześniej nie miałem foderu przygotowanego, więc totalnie zaczynam od zera, od zera, startuję od dziś. Trzy zrobione, zobaczymy, jak będzie dalej. Trzymajcie się, mordki, na razie do następnego i piona.